Czy kiedykolwiek czułeś ten dziwny ból w kolanie, kiedy wstałeś z łóżka i pomyślałeś, to pewnie mój wiek? Albo może dyskomfort w plecach, który pogarsza się z tygodnia na tydzień, jakby coś się w tobie zużywało, po cichu. Wiele osób uważa, że to normalne. Bóle stawów, trzaskające kości, opuchnięte stopy to po prostu część starości. Ale prawie nikt nie wie, że istnieją powszechne nawyki, które wydają się nieszkodliwe, ale które codziennie niszczą nasze kości, nie wydając przy tym żadnego dźwięku. A najgorsze jest to, że to dzieje się z tobą właśnie teraz, bez twojej wiedzy. To nie twoja wina. Nikt cię tego nie nauczył. Ale dziś ci pokażę cichych nawyków, które mogą niszczyć twoją mobilność, siłę, niezależność i co możesz zrobić nadal dzisiaj, aby chronić siebie i zacząć przywracać zdrowie swoim kościom. To nie jest film z przepisem na cud, ani internetowy trik. To poważne, praktyczne informacje, które mogą zapobiec bólowi, złamaniom, operacjom, a nawet wózkowi inwalidzkiemu. Ale zanim przejdę dalej, odpowiedz mi na jedno pytanie w komentarzach. Która część ciała zwykle boli cię najbardziej? Kolano, plecy czy biodro? Dzięki temu będę wiedział, do kogo mówię i będę mógł przekazać ci w przyszłych filmach dokładnie to, czego potrzebujesz. Zostań ze mną do końca, a odkryjesz, że rozwiązanie tkwi w małych wyborach codziennego życia, ponieważ zapobieganie jest skuteczniejsze niż leczenie. A gdy już wstaniesz, rozciągniesz ciało i poczujesz na nowo trochę życia w swoich ruchach, pojawia się drugie pytanie: co dostarczasz swojemu organizmowi, aby go utrzymać? Ponieważ nie ma sensu ruszać się na zewnątrz, jeśli wewnątrz twoje kości słabną z każdym posiłkiem. Jedzenie jest cegłą, która buduje strukturę twojego ciała, a wiele osób, nie zdając sobie z tego sprawy, buduje z piasku. Przez lata słyszeliśmy, że mleko jest potrzebne tylko dzieciom, że witaminy to modna moda i że jedzenie służy tylko do zaspokajania głodu. Ale to nie do końca prawda. Jego kości wciąż żyją, oddychają, wchłaniają, regenerują się i potrzebują paliwa. Jednym z największych cichych błędów, jakie widzę u wielu starszych osób, jest nawyk jedzenia zawsze tego samego, bez różnorodności, bez jakości, tylko dlatego, że jest to łatwiejsze lub szybsze. Poznałem José, sześćdziesięcioośmioletniego wdowca, który jadł chleb z kawą prawie codziennie. Tak się dzieje, powiedział. Ale po trzech upadkach w ciągu niecałych sześciu miesięcy przyszła diagnoza – zaawansowana osteoporoza. I nie zrozumiał. Nic nie zapoczułem. Tak, José, ciało ostrzega nas powoli. Utrata wapnia na początku nie boli. Niedobór witaminy D nie wysyła wiadomości. Ale kiedy łamie się kość, życie też się łamie. A prawda jest taka, że to, czego brakuje w twojej diecie, kosztuje cię twoją wolność. Brak takich produktów jak sardynki, jajka, brokuły, kapusta, nasiona a nawet poranne słońce pozbawia cię sił. To nie przesada, to nauka. Wapń wzmacnia, witamina D naprawia, magnez równoważy, a bez nich twoje kości stają się kruche jak szkło gotowe pęknąć przy najmniejszym uderzeniu. Teraz weź głęboki oddech i pomyśl, jak jadłeś w ciągu ostatnich kilku dni. Czy na twoim talerzu jest jakiś kolor? Czy jest różnorodność? Czy to tylko ryż, fasola i cokolwiek, co jest najszybsze? Ponieważ czas, który myślisz, że oszczędzasz jedząc cokolwiek, będzie cię później drogo kosztował z wizytami, badaniami i hospitalizacjami. I nie myśl, że to kwestia pieniędzy. Dobre odżywianie nie musi być drogie, musi być świadome. Jajko sadzone z podsmażonym jarmużem to już świetne wzmocnienie dla twoich kości. Naturalny sok z siemieniem lnianym to już dar dla twojego ciała. A dwadzieścia minut słońca dziennie jest skuteczniejsze niż wiele witamin z apteki. Możesz to zmienić teraz, bez rewolucji, bez szalonej diety. Musisz po prostu wybrać lepiej. Każda komórka twojego ciała domaga się pomocy. Możesz to usłyszeć już przy następnym posiłku. Włóż intencję w to, co jesz. Jedz celowo, ponieważ każdy kęs może być uzdrawiający lub może być trucizną. I pamiętaj o jednym. Żadne lekarstwo nie działa tak dobrze jak talerz pełen składników odżywczych. A to, co nazywasz słabością wieku, może być po prostu brak odżywiania. Właściwe jedzenie to coś więcej niż tylko jedzenie. To troska. To uczucie do osoby, która najbardziej cię teraz potrzebuje, do ciebie samego. Więc następnym razem, gdy spojrzysz na swój talerz, zadaj sobie pytanie, czy to mnie wzmacnia, czy rozchorowuje, ponieważ odpowiedź nie leży tylko w smaku, leży w tym, co robi z twoimi kośćmi, mięśniami, zdrowiem. Dzisiejsze danie może uratować cię jutro przed szpitalnym łóżkiem. I nie ma sensu po prostu wybierać odpowiedniego jedzenia, jeśli w środku kryje się prawdziwy wróg twojego zdrowia. Cukier. Tak, ta słodycz, która wydaje się nieszkodliwa, który daje chwilową przyjemność, która jest w prawie wszystkim, co jemy dzisiaj, był jednym z największych cichych sabotażystów twoich kości i stawów. Wkrada się do twojej kawy, twoich słodkich bułeczek, twoich soków w kartonach i osiedla się, jakby niczego nie chciał, aż odbiera ci siły. Wiele osób uważa, że cukier jest szkodliwy tylko dla osób chorych na cukrzycę. Jednak niewiele osób wie, że cukier spożywany w nadmiarze rozpala ciało, od wewnątrz osłabia kości, upośledza wchłanianie wapnia, zaburza funkcjonowanie stawów i stopniowo powoduje zużycie, którego nie wykaże żadne badanie krwi, ale które odczuwa twoje ciało. Pamiętam Donę Elzę, siedemdziesiąt cztery lata, która z dumą powiedziała: nigdy nie paliłam, nigdy nie piłam, ale nikt nie odbiera mi słodkiego poczęstunku po obiedzie.
I rzeczywiście nikt tego nie robił, ale ta mała codzienna przyjemność przerodziła się w ciągły ból w dłoniach i kolanach oraz przewlekły stan zapalny, którego leki nie były już w stanie kontrolować. Kiedy przestała jeść cukier, ból zaczął zanikać, ale straciła już część swojej ruchomości. Cukier działa jak rdza w organizmie. Przyspiesza starzenie się komórek, zużywa chrząstkę, a co gorsza, wyka. Im więcej jesz, tym bardziej czujesz potrzebę ponownego jedzenia. A potem, nie zdając sobie z tego sprawy, karmisz swój ból własnymi rękami, podczas gdy twoje ciało błaga o ulgę. I nie myśl, że tylko łyżeczki cukru są złoczyńcami. Cukier jest ukryty w produktach, które wiele osób uważa za zdrowe. Przetworzone soki, słodzone jogurty, ciasteczka pełnoziarniste, gotowe sosy, wszystkie z tym słodkim akcentem, który oszukuje podniebienie i niszczy wnętrze. Etykieta może głosić zdrowe, ale szkody są takie same. Ale jest sposób. Zapobieganie zaczyna się od małych, ale konsekwentnych wyborów. Zastąp rafinowany cukier dojrzałymi owocami, cynamonem lub odrobiną czystego miodu, jeśli to konieczne, z umiarem. Usuń ze swojej spiżarni wszystko, o czym wiesz, że cię sabotuje. Twoje ciało nie tęskni za tym, co jest dla ciebie złe. To umysł przywiązuje się do nawyku, a jeśli lubisz słodycze, weź głęboki oddech, wypij uspokajającą herbatę, zjedz banana z owsianką. Dbaj o siebie jak o dziecko, które kochasz, stanowczo, ale z uczuciem, ponieważ zapobieganie nie polega na pozbawianiu siebie, polega na uwalnianiu się. Cukier więzi cię w cyklu przyjemności i bólu. Co powiesz na przerwanie tego cyklu? Możesz pomyśleć, och, ale to tylko odrobina. Tak, dziś to odrobina, jutro to kolejna. A gdy to wszystko zsumujesz, masz zmęczone, rozpalone i obolałe ciało. A najgorsze, nawet nie zdajesz sobie sprawy, skąd to się wzięło. Ale teraz już wiesz, a wiedza jest pierwszym krokiem do zmiany. Twoje ciało prosi cię o pomoc w postaci bólu, a ty masz siłę, aby odpowiedzieć prostą decyzją. Ponieważ czasami to, co wydaje się niegroźne w twoich ustach, najbardziej obciąża twoje stawy. A jeśli cukier koroduje od środka, istnieje inny wróg, który atakuje nas z zewnątrz każdego dnia, a my tego nie zauważamy. Zła postawa, dokładnie tak. Ten niechlujny sposób siedzenia, oglądania telewizji, patrzenia na telefon komórkowy godzinami ze zgiętą szyją, spania krzywo na kanapie, wydaje się niegroźny, ale jest jak noszenie niewidzialnego ciężaru na ramionach, który z czasem zaburza równowagę całego ciała. To, co najbardziej niszczy nasze stawy, to często nie wypadek ani choroba. To to, co robisz, kiedy myślisz, że odpoczywasz. Twoje ciało przystosowuje się do złej pozycji i z czasem staje się to nową normą. Ale ta normalność zbiera swoje żniwo. Ból pleców, sztywne ramiona, mrowienie w ramionach, sztywny kark i ten ciągły dyskomfort, który wydaje się nie mieć końca.
Znałem pana Arnaldo, silnego, pracowitego mężczyznę, który z dumą mówił, że nosił worki z cementem na plecach, gdy był młody. Ale dziś, mając siedemdziesiąt lat, ledwo może zamiatać chodnik bez uczucia ukłucia w plecach. A czy wiesz dlaczego? To nie był ciężar, który dźwigał w przeszłości. To był nawyk siedzenia krzywo, spania na złym boku i nigdy nie dbania o postawę, gdy mógł. Życie odbija się na nas tym, czego nie korygujemy. Problem ze złą postawą polega na tym, że staje się wygodna. Twoje ciało przyzwyczaja się do złej postawy, aż prawidłowa postawa zaczyna boleć. A gdy próbujesz ją zmienić, odczuwasz dziwny dyskomfort. Ale to znak, że twoje ciało próbuje się ponownie ustawić. To zaproszenie do powrotu na właściwe tory. Niestety wiele osób ignoruje to wezwanie i po prostu je naciska. A jeśli myślisz sobie, ale ja już jestem za stary, żeby mieć erekcję, to powiem ci coś. Nie chodzi o wojskową sztywność, chodzi o szacunek dla swojego ciała. Postawa nie jest kwestią estetyki, jest kwestią funkcjonalności, jest kwestią zapewnienia, że kości i stawy działają tak, jak zostały stworzone. Jest kwestią odciążenia kręgów, jest kwestią umożliwienia ciału oddychania i poruszania się swobodniej. Istnieją rozwiązania i są proste. Zacznij od wyregulowania oparcia krzesła. Podłóż poduszkę pod plecy. Nie oglądaj telewizji leżąc. Rób przerwy na rozciąganie. Rozciągaj szyję, ruszaj ramionami. Słuchaj, co twoje ciało próbuje ci powiedzieć, gdy zbyt długo pozostajesz w tej samej pozycji. Ponieważ uwierz mi, ono mówi, tyle że bezgłośnie. I oto delikatne ostrzeżenie. Jeśli odczuwasz większy ból po spędzeniu czasu w pozycji siedzącej lub leżącej, to jest to, to nie jest normalne. To znak, że coś jest nie na swoim miejscu. Im bardziej to ignorujesz, tym bardziej to złe ustawienie osłabia twój kręgosłup, kolana, a nawet oddech. Zapobieganie zaczyna się od świadomości. Zacznij od obserwacji, jak siedzisz teraz, kiedy mnie słuchasz. Czy twoja szyja jest naciągnięta do przodu? Czy twoje plecy są zgarbione? Czy twoje ramiona są opadnięte? Napraw to. Powoli. Po trochu każdego dnia. Ponieważ sposób, w jaki ustawiasz się w życiu, zaczyna się od sposobu, w jaki ustawiasz się fizycznie. Pamiętaj, twoje ciało jest twoim domem, a dobrze zorganizowany dom potrzebuje solidnego fundamentu. Kiedy się ustawisz, wszystko w tobie zacznie lepiej działać. Nawet twój umysł stanie się jaśniejszy, ponieważ ciało i dusza są połączone.
A postawa jest tym cichym mostem, który może cię uziemić lub ściągnąć w dół. A jeśli dbanie o postawę oznacza szacunek dla struktury, którą Bóg nam dał na zewnątrz, picie wody dba o nią od wewnątrz. I niesamowite jest, jak coś tak prostego i tak w zasięgu ręki może być ignorowane przez tak długi czas. Prawda jest taka, że w pośpiechu lub z przyzwyczajenia wiele osób starszych żyje odwodnionych, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. I nie dotyczy to tylko skóry, nie bezpośrednio wpływa na ich stawy, mięśnie, a nawet kości. Ciało ludzkie składa się z wody, a w naszych stawach jest coś, co nazywa się płyn stawowy, który jest jak naturalny olej, który wszystko smaruje i zapobiega ocieraniu się kości o siebie. Teraz wyobraź sobie, co się dzieje, gdy ten olej zaczyna wysychać. Tarcie wzrasta, zużycie przyspiesza, a pojawia się ból. I nawet nie wiedziałeś, że to z powodu braku wody. Pamiętam pana Miltona, siedemdziesiąt sześć lat, który zawsze mówił: nie czuję pragnienia, więc nie muszę pić dużo wody. I przez lata zachowywał ten nawyk, aż zaczął odczuwać ciągły ból w biodrach i kolanach. Próbował leków, kompresów, aż lekarz zapytał, ile szklanek wody pijesz dziennie? Odpowiedź brzmiała trzy. Trzy szklanki wody w ciągu dwudziestu czterech godzin, a zalecenie lekarza zwiększyć do ośmiu. To wszystko. I po kilku tygodniach ból ustąpił. Wiele osób myli pragnienie z innymi oznakami ciała. Czasami jest to zmęczenie, czasami ból głowy, czasami osłabienie mięśni. Ale za tym wszystkim może kryć się coś tak podstawowego jak odwodnienie. A najgorsze jest to, że wraz z wiekiem uczucie pragnienia maleje. Innymi słowy, nawet jeśli go nie czujemy, ciało nadal go potrzebuje. Woda jest jak naturalne lekarstwo, a najlepsze w niej jest to, że nie ma przeciwwskazań, ale trzeba go przyjmować często, nie tylko wtedy, gdy jest za gorąco lub gardło jest suche. Jeden drink po przebudzeniu, jedna szklanka przed posiłkami, jedna szklanka przed snem. I tak powoli twoje ciało zaczyna oddychać, aby lepiej krążyć, aby chronić się tak, jak tego potrzebuje. A jeśli jesteś typem osoby, która mówi nie lubię wody, spróbuj uczynić ją przyjemniejszą. Dodaj plasterki cytryny, liście mięty, a nawet kilka kropel imbiru. Uczyń picie wody małym rytuałem dbania o siebie, bo jeśli nie zadbasz o siebie, nikt inny nie zrobi tego za ciebie. Wyobraź sobie swoje stawy jako zawiasy w drzwiach. Bez oleju skrzypią, zacierają się i rdzewieją. Teraz pomyśl o wodzie jako o tym oleju. Kiedy ją pijesz, pozwalasz swoim stawom poruszać się płynniej, bezboleśnie i bez wysiłku. To proste, ale potężne. Zapobieganie bólowi może zacząć się od szklanki wody.
Nawyk, który wydaje się niewielki, ale który zsumowany w ciągu kilku dni może zrewolucjonizować twoje życie. Możesz tego dzisiaj nie zauważać, ale twoje ciało zapamięta. Podziękuję ci w postaci większej energii, mniejszego bólu i większej chęci robienia tego, co kochasz. Więc teraz rozejrzyj się wokół. Czy jest w pobliżu szklanka wody? Jeśli nie, wstań i ją weź. Twoje ciało nie krzyczy, ono szepcze. I w tym momencie mówi: daj mi to, czego potrzebuję. Odpowiedz na tę prośbę ostrożnie, ponieważ zapobieganie nie jest trudne. Pamiętaj tylko, że podstawy, dobrze wykonane, są tym, co podtrzymuje wszystko. Po omówieniu kwestii wody staje się jeszcze bardziej jasne, że to, co dostarczamy naszemu organizmowi lub czego nie, ma ogromne znaczenie. Ale co, gdy umieścimy to, co nie powinien, myśląc, że pomagasz? W tym tkwi jeden z najniebezpieczniejszych i najcichszych nawyków – nadmierne stosowanie leków bez konsultacji z lekarzem. Lekarstwo jest błogosławieństwem, gdy jest stosowane prawidłowo. Ale może też stać się cichą trucizną, gdy jest przyjmowane nieumyślnie, w niewłaściwych dawkach lub przez zbyt długi czas. Wiele starszych osób nie wie, że niektóre leki, zwłaszcza przeciwzapalne, a nawet te stosowane w nadciśnieniu i żołądku, mogą bezpośrednio wpływać na zdrowie kości. Pamiętam Donę Alcire, kobietę, która zawsze unikała chodzenia do lekarza. Dlaczego? Już wiem, co działa na mnie, mówiła. Prawie codziennie przyjmowała leki na ból pleców bez recepty i to działało na początku, ale po kilku latach zaczęła odczuwać zawroty głowy. Straciła masę kostną i złamała kość udową w głupim upadku w kuchni. To, co wydawało się rozwiązaniem, stało się problemem. I może teraz myślisz, ale lek przepisał lekarz. Tak, może tak było. Ale kiedy ostatni raz czy sprawdziłeś ten przepis? Kiedy twój lekarz ocenił, czy twoje ciało nadal potrzebuje tych samych dawek, tych samych pigułek? Prawda jest taka, że z czasem ciało się zmienia, a to, co działało dobrze dla ciebie wcześniej, może już nie działać dla ciebie teraz. Leki działają jak koła zębate w organizmie. Jeśli zmienisz jeden, wpłyniesz na inny. Na przykład przyjmowanie zbyt wielu leków zobojętniających kwasy żołądkowe może utrudnić wchłanianie wapnia. Kortykosteroidy mogą zmniejszyć gęstość kości. Nawet leki przeciwdepresyjne i uspokajające mogą zaburzyć równowagę organizmu. I wszystko to krok po kroku niszczy twoją strukturę, a ty tego nie zauważasz. Zapobieganie zaczyna się tutaj od prostego, ale skutecznego działania. Rozmowy. Umów się na wizytę, przynieś wszystkie swoje leki i poproś o przegląd. Zapytaj, czy to mi pomaga, czy przeszkadza. Może się to nie wydawać wiele, ale może to uratować twoje kości przed cichym załamaniem. I jeszcze jedno.
Unikaj leków sąsiada. Tej porady, która pochodzi od kogoś, kto nie jest lekarzem, tego małego pudełka, które zostało w szufladzie twojego krewnego. Twoje ciało jest wyjątkowe. To, co działa u jednej osoby, może być złe dla innej. Samoleczenie to strzał w ciemno, a wraz z upływem lat ryzyko tylko wzrasta. Jeśli czujesz, że bierzesz za dużo leków lub że jeden z nich zawsze powoduje wzdęcia, osłabienie lub apatię, to znak. Nie ignoruj tego. Twoje ciało próbuje ci powiedzieć, że coś trzeba sprawdzić. A czasami mniej znaczy więcej. Mniej tabletek, lepsza jakość życia. Mniej zależności, większa świadomość. Pamiętaj, żadne lekarstwo nie zastąpi samoopieki. Może być wspierające, może być konieczne, ale nigdy nie powinno być ślepą rutyną. Prawdziwe leczenie zaczyna się, gdy zrozumiesz, co wkładasz do środka i dlaczego. A najlepszym lekarzem, jakiego możesz mieć, jest twoja uwaga poświęcona własnemu ciału. A jeśli dbanie o leki jest sposobem na monitorowanie tego, co trafia do twojego organizmu, to dbanie o swoją rutynę egzaminacyjną to sposób na dostrzeżenie tego, co dzieje się w jej trakcie. Nie ma sensu czekać, aż ból zacznie się pojawiać, aby umówić się na wizytę. Kiedy ciało ostrzega bólem, często dzieje się tak dlatego, że coś jest już w zaawansowanym stadium. I niestety wiele osób szuka pomocy dopiero wtedy, gdy już utykają, są zgięte, mają złamane kończyny lub ograniczoną ruchomość. Bardzo często słyszy się takie zwroty jak nie lubię lekarzy, nie potrzebuję lekarza, wszystko w porządku, zajmę się tym później, ale czy wszystko jest naprawdę w porządku? Ponieważ prawdziwe niebezpieczeństwo problemów z kośćmi i stawami jest właśnie takie. Rozwijają się w ciszy. Osteoporoza na przykład nie boli. Stopniowo niszczy kości, a gdy się ujawnia, jest już za późno. Pamiętam pana Antonio, silnego mężczyznę, który pracował na wsi przez prawie pięćdziesiąt lat. Nigdy nie chodził do lekarza, nigdy nie lubił badań. Mówił, że to coś, co robią tylko chorzy ludzie. Aż do momentu, gdy przez proste potknięcie złamał biodro. Badanie wykazało ekstremalnie niską gęstość kości. Nigdy nie wiedział, że jego kości są tak słabe. Nigdy wcześniej nie czuł bólu. Ale ta nieostrożność kosztowała go miesiące w łóżku i mobilność, z więcej tysiącem, której nigdy w pełni nie wyzdrowiał. I to jest coś, czego można uniknąć. Za pomocą prostego testu zwanego densytometria kości, które można wykonać raz w roku, możesz sprawdzić stan swoich kości. Jest to szybkie, bezbolesne i może ujawnić to, czego jeszcze nie czujesz, ale co dzieje się w twoim ciele. Ten rodzaj profilaktyki oddziela aktywne życie od ograniczonej przyszłości. I nie myśl, że to przesada. Ile znasz osób, które straciły niezależność z powodu głupiego upadku, kroku źle położonego, dywanika, poślizgnięcia się w łazience? Dopiero wtedy zdajemy sobie sprawę z wartości chodzenia w pojedynkę, gdy już nie możemy.
Dlatego dbanie o swoją strukturę już teraz jest sposobem nachroń swoje jutro. To samo dotyczy badań krwi, sprawdzających niedobór wapnia, witaminy D, magnezu. Dotyczy to również corocznego badania kontrolnego, którego wiele osób unika z obawy przed tym, co może znaleźć. Ale prawda jest taka, że kto odkryje wcześnie, ma czas, żeby to naprawić. Ci, którzy czekają na ból, biegną za stratą, a nie zawsze jest na to czas. Zapobieganie jest aktem odwagi. Oznacza patrzenie na własne ciało z szacunkiem i mówienie: chcę dobrze żyć, a nie tylko żyć. A to wymaga działania, umawiania się na wizytę, pytania lekarza, zapisywania objawów. Nie akceptuj niejasnych odpowiedzi. Masz pełne prawo rozumieć, co się z tobą dzieje. A co więcej, masz obowiązek dbać o to, co jest twoje, ponieważ zdrowie to nie tylko brak choroby. Zdrowie to wolność. Wolność chodzenia, gotowania, wychodzenia, zabawy z wnukami, robienia czegokolwiek chcesz. Bez bólu, bez strachu, bez ograniczeń. A wszystko zaczyna się od decyzji, nie zostawiaj tego na później. Więc jeśli zaszłaś tak daleko, to dlatego, że już wykonałaś pierwszy krok. Szukasz, zdobywasz informacje, chcesz się zmienić. Teraz pozostało tylko podjąć działanie. Dbaj o swoje kości, stawy, ciało. Jest dbanie o twoją historię. A twoja historia ma jeszcze wiele rozdziałów przed sobą. Jeśli ten film w jakikolwiek sposób ci pomógł, jeśli otworzył ci oczy na coś, czego wcześniej nie wiedziałeś, to nie wychodź, nie zostawiając lajka. To pokazuje mi, że ta treść miała dla ciebie sens i pomaga mi nadal przybliżać ci tematy, które naprawdę mają znaczenie dla twojego zdrowia i dobrego samopoczucia. I nie zapomnij zasubskrybować kanału. W ten sposób nie przegapisz kolejnych filmów, które się pojawią, z prostymi, praktycznymi i poważnymi wskazówkami, zaprojektowanymi specjalnie dla tych, którzy chcą się zestarzeć z godnością, wolnością i mniejszym bólem. A tak przy okazji w następnym filmiku pokażę Wam, które pokarmy skrywają substancje, które po cichu powodują zapalenie stawów, mimo że wiele osób uważa je za zdrowe. Będziesz zaskoczony, więc aktywuj dzwonek, aby otrzymać powiadomienie, gdy tylko zostanie wydany. Twoje zdrowie zasługuje na uwagę i zasługujesz na dobre życie. Do zobaczenia w następnym filmie. Do zobaczenia.